Cześć, dzisiaj pokażę Wam fantastyczną sztuczkę z kartami. Sprawdźcie to. Talia kart. I oczywiście potrzebujemy widza, któremu będziemy pokazywać sztuczkę. Prosimy, aby wybrał dowolną kartę. Widz wybiera dowolną kartę, jaką chce. W tym wypadku jest to dziewiątka e, pik, prawda? Kartę oczywiście można podpisać, z tym nie ma najmniejszego problemu. Oczywiście może zostać wybrana dowolna inna karta, nawet karta z samego dołu. Z tym również nie ma problemu. Teraz bierzemy sobie, bierzemy sobie dziurkacz do dziurkowania i robimy sobie taką, taką dziurkę. Prawdziwa dziurka, jak widzicie. Teraz dziurkę można wziąć i przesunąć sobie w taki oto sposób w zupełnie inne miejsce na karcie. Widzicie? Właśnie tak. A teraz zrobię coś niesamowitego. Uwaga. Teraz postaram się, nie wiem czy to widzicie, to jest bardzo trudne. Raz, dwa, trzy. Dziurka nam przeskakuje w zupełnie inne miejsce. Teraz nawet zrobimy coś trudniejszego, mianowicie weźmiemy inną kartę. Patrzcie uważnie, co się stanie. W ten sposób przeskakuje nam dziurka na inną kartę. Możemy mu oddać do sprawdzenia. I tak samo jak kartę widza, która również, jak wspomniałem wcześniej, może być podpisana. Te dwie karty możecie oddać jako pamiątkę i zakończycie. Świetna sztuczka, polecam Wam na żywo miażdży. Innych sztuczek nauczysz się tutaj. Dodatkowo, jeżeli chcesz się nauczyć profesjonalnych sztuczek magicznych, zapraszam Ciebie na stronę x myślnik iluzja kropka p l. Jak widzisz, jest tutaj taki baner darmowa sztuczka. Jeżeli w niego klikniesz i podasz tutaj swój adres mailowy, dostaniesz ode mnie dostęp do profesjonalnego kursu iluzjonistycznego. To będą cztery odcinki, naprawdę fajne sztuczki, więc polecam Ci właśnie.
It sure takes its precious time. It sure takes its precious time.